To jest patriotyzm? Nie, to jest ściema. A im zależy tylko na destabilizacji państwa.
Que je peux d'abord demander au Conseil d'arrêter de rigoler. Vous êtes en train de rigoler ici pendant que nous parlons de la mort de je ne sais pas combien de Palestiniens, d'une
A my będziemy stanowczo sprzeciwiać się takim działaniom jak działania Bąkiewicza, bo to jest dezinformacja, która jest szkodliwa dla Polski.
Może zwróciliście uwagę na to, jak ostatnio zmienna jest u nas pogoda? Równie zmienne są decyzje polskiego premiera. Miał sobie samodzielnie poradzić z komunikowaniem i tłumaczeniem rządowych decyzji, ale zmienił zdanie i powołał rzecznika prasowego, by robił to za niego. Do zadań takiej osoby należy głównie gadanie, niekoniecznie z zachowaniem poprawnej polszczyzny. To najważniejsza i w sumie jedyna wymagana kompetencja rzecznika prasowego.
Co miał pan na maturze z języka polskiego?
Bardzo dobry.
To jak brzmi miejscownik wyrazu dobro?
Jaki rzecznik, taki rząd? Dzisiaj pod lupę weźmiemy Adama Szłapkę i wspomnimy związane z nim wydarzenia. Jesteście na kanale A to Ciekawe. Zostawcie lajka, suba i bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tematu. Przez ponad dwa lata od objęcia władzy przez nowy rząd Donalda Tuska, jak bumerang powracało tylko jedno pytanie. Pojawiało się niemal po każdej konferencji prasowej, zarówno wśród dziennikarzy, jak i obywateli. Mianowicie, dlaczego ten rząd wciąż nie ma rzecznika? Pytanie było w pełni zasadne. W czasie, gdy opinia publiczna domagała się jasnych i spójnych komunikatów, czy to w sprawie nagłych zmian w mediach publicznych, trudnych decyzji finansowych, czy też politycznych zgrzytów w koalicji, nikt nie pełnił roli oficjalnego głosu rządu. Donald Tusk, choć bardzo aktywny medialnie, nie do końca odnajdywał się w roli jedynego komunikatora, co jak widać w końcu sam dostrzegł. Trochę czasu mu to zajęło, bo potrzebował do tego dwóch długich lat i przegranej Trzaskowskiego w wyścigu o fotel prezydencki. Niemal od razu po ogłoszeniu wyników wyciągnął argument, a raczej usprawiedliwiał sam siebie przed wyborcami tym, że rząd dawał za mało informacji społeczeństwu, przez co nie miał jak pochwalić się przed nim osiągnięciami. No tylko jakimi? Niedowiezieniem stu konkretów w sto dni pomimo upływu ponad dwóch lat? A może chodzi o zwykłe wykonywanie swoich ministerialnych obowiązków? Niestety nie odpowiem wam na to pytanie. Kierujcie je do rzecznika rządu. Jak już pewnie doskonale wiecie, został nim Adam Szłapka. Skąd możemy znać tego pana? Dla bardziej zagorzałych obserwatorów polityki to szef Nowoczesnej i były minister do spraw Unii Europejskiej. I przy nim na chwilę zostaniemy, bo to właśnie w Brukseli najbardziej zabłysnął medialnie. I to nie byle jak. Na arenie międzynarodowej przez incydent w Parlamencie Europejskim. Medialną burzę spowodowało jego zachowanie podczas debaty na temat sytuacji humanitarnej w strefie Gazy. Poruszano w niej dramatyczne kwestie, jak brak dostępu do jedzenia czy wody, cierpienia dzieci i cywilów, a kamery uchwyciły moment, w którym Szłapka śmiał się.
Que je peux d'abord demander au Conseil d'arrêter de rigoler. Vous êtes en train de rigoler ici pendant que nous parlons de la mort de je ne sais pas combien de Palestiniens, d'une population qui se fait affamer, et vous êtes là en train de rigoler en faisant des blagues. Ce n'est pas drôle, des Palestiniens, c'est des êtres humains aussi. Vous devriez avoir honte. Et c'est ça ce qui est aujourd'hui la caractéristique de cette Union européenne, un mépris pour la vie des Palestiniens. Parce que oui, vous avez réussi à faire un discours en disant « Ah, la situation à Gaza s'empire », sans mentionner pourquoi elle s'empire. Et pourquoi est-ce qu'elle s'empire? Ben, c'est parce que Israël bloque toute aide humanitaire, toute nourriture et même l'électricité. Et qu'est-ce que ça veut dire? Sans électricité, pas de dessalination de l'eau et donc pas d'eau potable. Et donc les gens, les familles, les enfants n'ont pas d'eau potable et vous êtes là en train de rigoler.
Europoseł z Belgii, który aż przerwał swoje wystąpienie, by zwrócić uwagę na niestosowne zachowanie polskiego ministra. Cała scena przypominała trochę szkolną klasę, w której nauczyciel nagle przerywa lekcję, by upomnieć śmieszka z ostatniej ławki. Jeśli była to reakcja na jakiś żart, to w sumie jeszcze gorzej. Śmianie się i rozmawianie w trakcie debaty, jakiejkolwiek, a co dopiero o tak drażliwym temacie, to po prostu nie przystoi, tym bardziej komuś, kto reprezentuje polski rząd, a tym samym cały kraj. Warto podkreślić, że Szłapka nie był europosłem. Jego obecność w Parlamencie Europejskim wynikała z udziału w delegacji rządowej. Pełnił wówczas funkcję ministra do spraw Unii Europejskiej. Był więc członkiem Rady Ministrów odpowiedzialnym za relacje Polski z instytucjami unijnymi. To nie była rola tylko symboliczna i reprezentatywna, ale kluczowa, szczególnie w kontekście trwającej wtedy polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Niezależnie od tego, czy był to niefortunny moment, czy, jak próbowali go tłumaczyć koledzy z partii, nieporozumienie, efekt był i dalej jest jednoznaczny. Wrażenie? Fatalne. Szłapce zarzucono brak empatii i najzwyczajniej w świecie powagi. Eurodeputowani z różnych krajów oraz polscy politycy otwarcie go skrytykowali za niestosowne zachowanie. Ci jednak musieli zachować poprawność polityczną i jak zawsze dbać o P R, czego nie muszą robić internauci, którzy otwarcie jechali z nim do spodu. Podobnie jest z komentarzami odnoszącymi się do jego wypowiedzi na temat sytuacji na polskich granicach. Choć on sam jest tylko łącznikiem informacyjnym między rządem a mediami, a tym samym z nami, zwykłymi obywatelami, to często obrywa za wypowiadane przez siebie słowa, zwłaszcza w kontekście sytuacji na polsko-niemieckiej granicy.
To, co jest najważniejsze, to granica Polski z Białorusią, to co powtarzaliśmy wielokrotnie, jest szczelna. Sytuacja na granicy z Litwą, gdzie jest tymczasowa kontrola, i na granicy z Niemcami jest absolutnie opanowana i jest pełna kontrola ze strony służb państwowych.
W skrócie wygląda to tak, że zwołuje konferencję prasową, by mówić o wielkim sukcesie, robiąc to, do czego Tusk go przecież powołał. Tylko czy sukcesem jest wykonywanie swoich zadań przez służby? Szłapka potrafi przez niemal godzinę zachwalać rządowe organy za to, że nie wpuściły niezidentyfikowanych ludzi, czyli nielegalnych migrantów. Byłoby to nawet zabawne, gdyby nie było smutne, a jeszcze bardziej przerażające, Bo to oni odpowiadają za polskie służby. Obowiązkiem każdej władzy jest zapewnienie obywatelom bezpieczeństwa. Rząd, powtarzając cały czas tę samą śpiewkę, próbuje zamydlić ludziom oczy. Tyle, że im się to nie udaje. Gdyby tak było, to tłumy Polaków nie dołączałyby do ruchu obrony granic. Gdyby Polacy czuli się bezpiecznie, to ruch w ogóle by nie powstał. Politycy K O, w tym Szłapka, notorycznie narzekają na oddolną inicjatywę, nie widząc i nie chcąc widzieć, że jest ona konsekwencją tylko i wyłącznie ich działań.
Dziś wiemy na pewno, że tak zwany ruch obrony granic to nie jest żadna oddolna inicjatywa, tylko cynicznie wyreżyserowany spektakl. Liderzy, czyli Robert Bąkiewicz, polityk PiSu, instruuje ludzi, z którymi współpracuje, jak zdobywać lajki, jak budować przekaz. W zasadzie cynicznie wykorzystuje polską flagę i polski hymn. To jest patriotyzm? Nie, to jest ściema. A im zależy tylko na destabilizacji państwa. Im i komuś jeszcze, Kremlowi. Nie ma zgody na atakowanie polskich służb. Za spokój na granicach i na za bezpieczeństwo granic odpowiadają służby, a my będziemy stanowczo sprzeciwiać się takim działaniom jak działania Bąkiewicza, bo to jest dezinformacja, która jest szkodliwa dla Polski.
Jak widzicie, Adam Szłapka to polityk, którego naprawdę trudno pomylić z kimkolwiek innym. Jest jedyny w swoim rodzaju. Ma charakterystyczny styl bycia. Niby luźny, ale nie za bardzo. Czasem rzuci jakimś średnio śmiesznym żartem, a czasem śmieje się sam do siebie w środku debaty o śmierci cywilów. Swoją drogą, rozbawiło was coś dzisiaj? Napiszcie w komentarzu. Pośmiejemy się razem. A tak serio, to nie jest mój dzień. Jako dobrzy ludzie pewnie chcecie mi go polepszyć, ale nie wiecie jak. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba i jakiś żarcik. Byliście na kanale A to Ciekawe. Ja się z wami żegnam, widzimy się niedługo. Hej!